Co dzień rano idę z tatą albo z mamą, w szatni daję im całusa i do sali szybko ruszam. Przedszkolaczek to jest zuch, zuch nie byle jaki. Do przedszkola raz i dwa idą przedszkolaki. Pani śpiewa nam piosenki, a my na dzwoneczkach gramy, malujemy malowanki, wieże z klocków układamy. Przedszkolaczek to jest zuch, zuch nie byle jaki. Do przedszkola raz i dwa idą przedszkolaki. Do ogródka wychodzimy, chowanego się bawimy, a na obiad wszystko zjemy, bo urosnąć duzi chcemy. Przedszkolaczek to jest zuch, zuch nie byle jaki. Do przedszkola raz i dwa idą przedszkolaki.
Mili Państwo, posłuchajcie, oklaskami nagradzajcie.
Tu paluszek, kolorowy mam fartuszek, tu jest rączka, a tu druga, a tu różowo mnie mruga. Tu jest buźka, tu ząbeczki, tu wpadają cukiereczki. Tu jest nóżka i tu nóżka, chodź zatańczyć jabłka brzuszka. Tu paluszek, kolorowy mam fartuszek, tu jest rączka, a tu druga, a tu mnie mruga. Tu jest buźka, tu ząbeczki, tu wpadają cukiereczki. Tu jest nóżka i tu nóżka, chodź zobaczyć, jak ta brzuszka.
Pięknie.
Który nóżki to a tak się bawią dzieci malutkie, piłeczki skaczą prosto do góry, a tam po niebie pływają chmury. Każdy się robi taki malutki, to proszę Państwa, są biedroneczki.
Przedszkolu
Już oblana cała grupa roześmiana. Malujemy, rysujemy, słodką budujemy.
Budujemy.
Tego dużo tutaj mamy, świat nieznany odkrywamy.
Świat nieznany odkrywamy. Pięknie.
Jestem małym przedszkolakiem, ale dużo już potrafię. Ja się uczę, gdy się bawię, bo zabawie jest ciekawie. Umiem biegać na paluszkach, umiem stać na jednej nodze, umiem siebie narysować, umiem jeść widelcem nożem. Jestem małym przedszkolakiem, ale dużo już potrafię. Ja się I się bawię.
Uczę po zabawie jest ciekawie.
Zabawek książę bez liku.
I książę bez liku. Każdy ma miejsce małym
Każdy ma tam miejsce przy małym stoliku.
razem z naszą panią pilnie się uczymy.
Razem z naszą panią pilnie się uczymy.
Gdy czas na zabawę, chętnie się bawimy.
Gdy czas na zabawę, pilnie się bawimy.
Brawo.
Dalej witamy, dalej witamy, wszyscy wraz. Bo na plecy, nadszedł czas. Cztery kroki, więc do przodu, potem cztery kroki w tył. Hejże ha, hejże ha, taniec piękny był. Dalej tany, dalej tany, wszyscy wraz. Bo na plecy, nadszedł czas. Cztery kroki, więc do przodu, potem cztery kroki w tył. Hejże ha, hejże ha, taniec piękny był. Dalej tany, wszyscy wraz. Bo na plecy, nadszedł czas. Cztery kroki, więc do przodu, potem cztery kroki w tył. Hejże ha, hejże ha, taniec piękny był.
Każdy przedszkolaczek śpiewa, tańczy no i skacze. Niech Biedronki tu poskaczą, niechaj wszyscy to zobaczą.
Do góry i na dół, hop, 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 do przodu, do tyłu, skok, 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 ruszamy biodrami. Raz, dwa, trzy i przejdziemy Kolanami teraz wszystko powtarzamy. Hej!
Biodra lewo w ruch.
Do góry i na dół, bok, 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 do przodu, do tyłu, skok, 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 ruszamy biodrami. Raz, dwa, trzy i trzęsiemy kolanami, teraz wszystko powtarzamy. Hej!
Panią dyrektor tu zapraszamy. Dla pani specjalne zadanie mamy.
Chcemy poprosić o pasowanie.
Chcemy poprosić
Szkolakiem niech każdy zostanie.
przedszkolakiem niech każdy zostanie.
Bardzo, bardzo czekałam długo na ten moment, kiedy mnie poprosicie, że chcecie być przedszkolakami. Kochani, wyciągnijcie dwa paluszki. No, wyciągnijcie dwa paluszki. Tak, popatrzymy, tak. Równiuteńko złóżcie nóżki. Tak, jak pięknie tutaj też. Wszystko uważnie słuchajcie i wyraźnie powtarzajcie. Obiecujecie? Dobrze, dwa paluszki. Rodzice też mogą wstać i pomogą nam tutaj przyrzekać. Pomogą wam rodzice? Dwa paluszki. Chodź, chodź Anastazja, tutaj z ciocią będziesz i będziesz też miała tak. Czy przyrzekacie być od dziś przedszkolakami?
Przyrzekamy!
Czy przyrzekacie nie grymasić i nie szlochać?
Przyrzekamy!
Czy przyrzekacie zawsze swoje panie kochać?
Przyrzekamy.
Czy przyrzekacie grzecznie bawić się i fikać?
Przyrzekamy.
Paluszki w górze. Czy przyrzekacie w mig zjadać z talerzyka?
Przyrzekamy.
Czy przyrzekacie nauczyć się dziękować i porządnie się zachować?
Przyrzekamy.
Czy przyrzekacie od dziś zawsze być zuchami i dobrymi przedszkolakami?
Przyrzekamy!
To kochani, ja was teraz dotknięciem tego ołówka pasuję na przedszkolaka.
I oczywiście dyplom i prezent.
Pasuję. Zaraz, żeby nie było zamieszania, pasuję na przedszkolaka. Mam nadzieję, że kiedyś jak będziecie bardzo, bardzo duzi i będziecie mieć już 18 lat, to kiedyś sobie przypomnicie, że mieliście takie pasowanie i to będzie bardzo wesołe wspomnienie. Taki ołówek. Będziecie się dobrze uczyć, będziecie grzeczni, wszystko zjadać, rodziców słuchać, panie kochać i też szanować. A przede wszystkim będziecie później się, będziecie dobrymi kolegami. Zgadzacie się?
Kazanie.
Bardzo się cieszę, że się zgadzacie. Wszyscy pasowani. Pani Grażyno,
I oczywiście dyplomiki, prezenciki i możecie iść do rodziców. Rodzice wam pogratulują jeszcze raz.
no, jeszcze poczekajcie na swoich miejscach, zrobimy ostatnie zdjęcie pamiątkowe z dyplomami, bo to...
Proszę.